Cogito ergo sum, powiedział Kartezjusz, czyli myślę, więc jestem. W dzisiejszym filmie opowiem Ci o jednej strategii, która pomoże Ci lepiej zarządzać swoimi finansami, a także osiągać swoje cele. Mówię tutaj o pojawiających się myślach, emocjach, które są niezależne od Ciebie. Ja nazywam się Wojtek Olejnik, a to jest myślącepieniądze.pl, gdzie uczymy się, w jaki sposób efektywnie zarządzać pieniędzmi, a także osiągać swoje cele. Zapraszam do dzisiejszego filmu. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie właśnie o tym, w jaki sposób zapanować nad emocjami i myślami, i chcę Ci pokazać, że one pojawiają się w Twojej głowie niezależnie od Ciebie. I chodzi o to, żeby zacząć je zauważać i nie poddawać im się, nie przypinać prądu do nich, aby móc osiągać swoje cele i realizować je. Ważną rzeczą jest to, żebyś zrozumiał, że nie masz wpływu na pojawiające się w swojej głowie myśli, emocje i odczucia. One pojawiają się po prostu, bez Twojej ingerencji. I chodzi o to, żebyś nie wierzył w nie, żebyś nie poddawał się temu, co przyjdzie Ci do głowy. I nasz umysł każdego dnia, jak wstajesz rano, to zachowuje się całkiem inaczej. Raz jest radosny, raz smutny, raz wkurzony, raz jakiś zdołowany. Więc zauważ, że to nie do końca od Ciebie zależy, w jakim Ty nastroju wstaniesz, ale od Ciebie już zależy, jak będzie wyglądał ten Twój dzień. Bo możesz zauważyć właśnie ten nastrój i nie pójść za nim. Skoro wstałem w złym humorze, to nie znaczy, że ja muszę mieć zły dzień, tylko mogę po prostu popracować nad tym. Mam odpowiednie rzeczy, które nastrajają mnie pozytywnie, jakaś fajna muzyka rano i od razu ten dzień będzie lepszy. Więc to mamy jedną rzecz. Zrozum, nie jesteś swoimi myślami. Kolejna sprawa, myśli same się napędzają, czyli mamy myśl i kolejna po prostu sama z siebie powstaje. Generalnie nasze życie, to jak funkcjonujemy, to co osiągamy, można przyrównać do takiego drzewa. Jeżeli mamy potężne drzewo wydające owoce piękne, smaczne, to zazwyczaj będzie ono rosło na takiej glebie, która jest sprzyjająca. Ma rozbudowany system korzeniowy, dzięki temu pobiera wodę, składniki odżywcze i to, co właśnie pobiera z ziemi, wydaje owoce. A jeżeli byłoby przeciwnie, czyli to drzewo nie byłoby na zbyt żyznej glebie, być może na kamienistej, mniej wody, brak nawozów, to owoce będą mizerne lub ich będzie brak. I tak samo jest z nami. Jeżeli ja będę miał niewspierające myśli, czyli że nie mogę osiągnąć, ja do niczego się nie nadaję, wszystko jest dla innych, ja to się nie nadaję, na te pieniądze to trzeba harować całe życie, a później i tak z tego nic nie ma. W Polsce to żadnych biznesów nie da się zrobić i generalnie wszystko jest takie jakieś beznadziejne. A z drugiej strony masz myśli, które są pozytywne, czyli mogę to zrobić, ode mnie to zależy, ode mnie zależy, jak zareaguję, to ja jestem właścicielem swojego życia. Pewnie, że pewne sytuacje, jak pogoda, decyzje polityków, decyzje jakichś banków nie zależą ode mnie, ale ja mogę kontrolować swoje życie i to, jak przebiegnie mój dzień i to, jak ja się będę czuł. Czy ja tą informację, którą przeczytam, wezmę do siebie, czy nie. I teraz, jak ty masz te niewspierające myśli, no to takie same wydasz owoce. Czyli będzie twoje życie właśnie, skoro tu mówisz, że się nie da, no to wszystko będzie w twoim życiu pokazywało, że się tego nie da zrobić. W otoczeniu twoim będą ludzie, którzy też będą mówili, że nie da się tego osiągnąć, nie da się tego zrobić, to odpuść sobie, ty się nie nadajesz, to jest dla innych. A z drugiej strony, skoro obserwując ludzi, którzy osiągają niezwykłe sukcesy w sporcie, w biznesie, zarabiają mnóstwo pieniędzy, mają fajne relacje, super zdrowie, fajne ciało, samochody, mieszkania, fajne życie, no to skoro ja obserwuję takich ludzi i mówię, kurczę, skoro oni dali radę, to ja też mogę. Pewnie nie będzie łatwo. Być może jakiś wysiłek będę musiał w to włożyć, coś zrobić, będzie niewygodnie, ale mogę to osiągnąć. I jak masz takie nastawienie, no to będzie ci już lepiej. Więc zauważ kolejna właśnie rzecz, że mamy te wspierające i niewspierające myśli. I kolejna sprawa to stres. Stres, który pojawia się w naszym życiu. I generalnie pewnie mamy go dużo, ale ten stres może być wspierający, że napędza nas do działania, lub taki, który drenuje nas z energii, bo cały czas jest jedne i te same problemy, nie radzimy sobie i cały czas tą sytuacją się stresujemy. Popatrz, jeżeli oglądasz mnie tutaj teraz i patrzysz na mnie, słuchasz, mówisz, zgadzam się z tobą, ok, czy w tej chwili masz jakiś problem? No nie. Być może pokłóciłeś się z partnerem, z partnerką tydzień temu. Chcesz się pogodzić, nie wiesz, jak to zrobić, a w twojej głowie toczy się rozkmina. Zgadza się?
Więc myśli są w przeszłości. Tak samo z drugiej strony, jeżeli za bardzo wybiegasz w przyszłość, być może martwi cię sytuacja z drożejącymi produktami, jakimś kredytem, w biznesie coś idzie nie tak, zamartwiasz się tymi sytuacjami, a do tego jeszcze nasz umysł lubi takie katastroficzne rzeczy, lubi takie wizje tworzyć właśnie, które w większości nigdy się nie wydarzą, to ty cały czas pogłębiasz się w tym stanie. I zauważ, że ty sam robisz sobie na złość, właśnie będąc albo za długo w przeszłości, albo w przyszłości. Pewnie, że planowanie też nie jest tak, żebyśmy nie planowali tego życia, ale chodzi o to, że jak masz do wykonania jakąś rzecz, to bądź skupiony tu i teraz. Ja po prostu siadam i wykonuję daną rzecz. To jest efektywne planowanie, czyli zapiszę sobie coś w kalendarzu i po prostu to wykonuję. Choćby skały srały, ja po prostu siadam i to robię. Nie słyszę właśnie tych emocji, tych myśli, tych zachcianek, no bo to są rzeczy, które pojawiają się niezależnie ode mnie. Dlatego jeżeli chcesz osiągać naprawdę więcej, to zrozum ten prosty mechanizm, który jest właśnie w naszej głowie. I jeszcze dwie rzeczy, żebyś dogłębnie zrozumiał temat, jak bardzo jest on, powiedzmy, skomplikowany, ale jak bardzo może Ci ułatwić życie, zrozumienie i zastosowanie tej strategii w swoim życiu. Kolejna właśnie sprawa to to, że jeżeli chcesz zmienić swoje nawyki, nawyki zmienisz tylko przez działanie. I to właśnie dochodzimy znowu do tego efektywnego planowania. Jak ja sobie założę, że idę pobiegać, że zacznę oszczędzać, że zacznę mniej wydawać, że skupię się na tym, na tym, na tym i zapisałem sobie to, to teraz ważnym jest, żeby po prostu robić to, co tam jest zapisane. Nie myśleć, co będzie, co się stanie, że ja tutaj źle się teraz czuję, bo tak naprawdę zawsze twój umysł, twoje ego będzie ci tak podpowiadało, żebyś ty tych rzeczy nie wykonywał. Twój umysł nastawiony jest na przetrwanie, nie na osiąganie fajnych rzeczy, więc będzie ci podpowiadał takie rzeczy, żebyś ty tego po prostu nie osiągał. I teraz jak ty wiesz o tym, że pojawia się taka myśl, mówisz stop, ja chcę działać. Ja chcę działać, ja chcę osiągać. I właśnie nawyków nie wprowadzisz przez samo myślenie. Być może słyszałeś o takim stwierdzeniu, że nawyki powstają w 21 dni, że 21 dni i wyrobię sobie nawyk. To jest nieprawdą. Być może są jednostki, które są tak zdeterminowane, że wrzucą daną czynność w swoje życie i zaczną osiągać. Niestety większość ludzi tak nie zrobi. Ja sam wiem po sobie. Dzisiaj jest jakiś 270 któryś dzień tego, jak robię zimny prysznic codziennie. Oczywiście nie robię tego, bo jest modne, bo trzeba, bo gdzieś przeczytałem. Robię to dla siebie, dla twojego zdrowia, żeby mieć energię, żeby mieć siłę do na przykład nagrywania tego filmu dla ciebie. I teraz nawyk ten powstanie, gdy ja będę wykonywał rzecz. A gdy mi się uruchomi to, wiesz, gdybym ja za każdym razem, gdy wchodzę pod ten prysznic na przykład i go uruchamiam i bym słuchał tej głowy, to bym pewnie nie dotrwał tak długo. Oczywiście dzisiaj jest to przyjemniejsze już i jest to lepsze. I tak samo na przykład z bieganiem. Jakiś czas temu, blisko 300 dni biegałem z rzędu dzień po dniu. Oczywiście przygotowywałem się też do zawodów, ale też biegałem, bo chciałem, bo miałem energię i nieważne jaka była pogoda, czy padał śnieg, czy był deszcz, po prostu ubierałem się i wychodziłem, bo sobie to założyłem. Bo znowu, jeżeli poddałbym się tym myślom mówiącym zostań, jest fajnie, odpuść, dzisiaj nie jest dobry dzień, no to nie osiągnąłbym przecież tego. Nie wyrobiłbym sobie takiego nawyku, że po jakimś czasie naprawdę sprawiało mi to przyjemność. I aż nie mogłem się doczekać, żeby ubrać buty i iść sobie pobiegać, bo to było mega wyzwalające i taka chwila dla mnie. Więc tutaj, jeżeli właśnie myślimy o nawykach, to musimy je działać, czyli pomimo naszych myśli, odczuć i emocji. I wtedy tylko i wyłącznie ten nawyk wdrożymy w życie. Inaczej będzie to utrudnione i nie dojdziesz tam, gdzie będziesz chciał. I tak samo będzie z każdym celem, z każdym planem. Być może kupisz kolejny kurs, kolejną jakąś wiedzę, nie zastosujesz, przeczytasz, wiesz, przeczytasz, przerobisz, a spoko, coś tam, ale to trzeba działać. Sam Dalaj Lama mówił, że modlitwa działa, medytacja działa, ale nic nie działa tak jak działanie, działanie, działanie. To cię przybliży do efektów, do twoich nawyków. Więc musisz wiedzieć o tym, że jest ten umysł, który ci poddaje różnego rodzaju wątpliwości, myśli niewspierające, głównie niewspierające i chodzi o to, żeby je zauważać i nie poddawać się im. Jeszcze jedna rzecz na koniec. A propos zdrowia. Współczesna medycyna mówi o czymś takim jak psychosomatyka. Nie wiem, czy słyszałeś. Chodzi o to, że nasza psychika, nasze emocje potrafią wywołać chemiczne zmiany w naszym organizmie i zmieniają to ciało. Wszelkiego rodzaju choroby. Oczywiście nie mówię wszystkie, ale choroby jakieś nerwowe, z sercem, nowotworowe wywołane są właśnie tym, Że wcześniej nie zapanowaliśmy nad swoimi emocjami, nad swoimi myślami. To, co nam do głowy przyszło, to my to wykonywaliśmy. I nawet jak to nie było wspierające dla nas, to my to wykonywaliśmy. A gdybyś tak zastanowił się, w sumie to ja tego nie chcę, to wtedy mógłbyś zrobić krok w tył, ochłonąć. Okej, ja robię to, bo ja chcę dojść tam, być zdrowy, szczęśliwy, mieć finanse, mieć dobre relacje, więc ważnym jest, żebyś wiedział o tym mechanizmie, który jest u ciebie i nie jesteś wyjątkowy i nie martw się, że jesteś jakiś dziwny, że nie wiem, mówisz do siebie, ten głos pojawia się mimowolnie. On nie jest od ciebie zależny, on po prostu jest. I nie jesteś jakimś wariatem, dziwakiem, po prostu każdy z nas tak ma. Każdy ma głos, który nam coś tam mówi do nas. I teraz ważne jest właśnie, żeby zauważyć, jaki to jest głos. Czy on jest ok, ja w tym kierunku idę, który pomaga mi osiągać moje cele, czy jest to głos, który jest negatywny i po prostu destrukcyjnie podchodzi do mojego życia. Ok, dobra, to teraz uświadomiłem Ci, że istnieje taki problem, że warto z nim po prostu sobie popracować, bo ten film powstał nie tylko dlatego, że ja zacząłem osiągać swoje cele i zauważyłem, że właśnie to była jedna z rzeczy, która naprawdę spowodowała, że zrozumienie tego i zastosowanie w życiu, moje życie po prostu się zmieniło, nie? Zacząłem zwracać na to uwagę i osiągać wszystko pomimo tego głosu, pomimo tych rzeczy. Wtedy dopiero twoje życie zacznie się zmieniać. I tak samo widzę, spotykając się z klientami, pracując z nimi, właśnie ten głos. Poddajemy się i nie robimy tych wszystkich rzeczy. Nie spisujemy sobie wydatków, żeby zobaczyć, na co wydajemy. Nie pójdziemy z listą na zakupy, żeby osiągnąć swoje cele. Nie zaplanujemy finansów krok po kroku, nie zabezpieczymy im sobie, bo właśnie poddajemy się tym swoim myślom. I teraz jak sobie z nimi radzić? Po pierwsze, ogranicz takie negatywne informacje wokół ciebie. I tak do ciebie dotrą, więc wszelkiego rodzaju wiadomości, jakieś artykuły na internecie, wiecie, Onet, WP, wszędzie gdzie tam wejdziesz, tam jest tylko negatywność. Niestety, rzadko kiedy zdarza się o tym, żeby powiedzieli, że jakiś przedsiębiorca zarabia fajne pieniądze, osiągnął jakiś cel, zrobił coś fajnego, pomógł. Niestety w większości jest tam negatywność. I znowu, jeżeli masz też taką pracę albo taką, powiedzmy, potrzebę, że chcesz jednak to przeczytać, to żebyś się do tego też nie podłączał swoich emocji, tego prądu, myśli, chociaż No to będzie trudne, bo jednak jeżeli ty oglądniesz tą wiadomość, to w twojej podświadomości, w twoim umyśle ona tam zostanie już, wiesz, na zawsze. I teraz, wiesz, ona może w nieodpowiednim momencie po prostu niszczyć twoje życie. Więc ograniczenie albo wyeliminowanie absolutnie będzie najlepszym posunięciem. Ten mechanizm, on był nam potrzebny, wiesz, setki lat temu, jak goniły cię tygrysy, jakieś lwy i tak dalej. I chodziło o to, żebyśmy uciekli przed nimi, nie zastanawiali się. A dzisiaj te same mechanizmy wykorzystują reklamodawcy, politycy po to, żebyś ty właśnie kupował i realizował ich plan, a nie swoje cele. A myślę, że jesteś tu po to, na tym kanale, żeby właśnie być odpowiedzialnym za swoje życie, żeby zbudować swoją niezależność, wolność finansową, żeby zadbać o swoje finanse, a przy okazji o każdy inny aspekt swojego życia. I dzięki właśnie zrozumieniu tego mechanizmu i zobaczeniu, że faktycznie jest on w naszym życiu, będziesz mógł nad nim zapanować. I kolejną taką sprawą właśnie, jak możesz to zrobić, to zrelaksowanie się, znalezienie czasu dla siebie, na spokojnie, z książką, usiąść gdzieś, chociaż znowu książka też może być niebezpieczna. Dlaczego? Bo ty znowu będziesz dalej przetwarzał jakieś informacje. Jeżeli to będzie jakaś książka rozwojowa, to będziesz się nadal uczył, przetwarzał informacje, jak to zastosować u siebie, co zrobić. Więc ten umysł nadal będzie pracował. Tak samo z beletrystyką, jakimiś opowiadaniami. Tam umysł nadal pracuje, wyobraża sobie jakieś opisy, krajobrazy. Po prostu jesteśmy tak stworzeni, że nasza wyobraźnia działa, gdy czytamy jakąś książkę. A być może czytasz jakieś horrory, thrillery, tym bardziej boisz się, dokładasz sobie tych emocji, więc tym bardziej właśnie mogą ci pojawiać się te negatywne myśli i być może właśnie będziesz się tym sposobem napędzał. Więc znowu wszystko w balansie, żeby było wszystko w balansie, każdy aspekt. I po kolei przechodzimy od takich prostszych rzeczy do rzeczy, które naprawdę dadzą ci potężne efekty w zapanowaniu nad myślami i emocjami. Po pierwsze, to już wysiłek jakiś fizyczny, ćwiczenia, pójście na spacer, ale znowu, jeżeli to będzie spacer 15-minutowy, ok, Już zadbasz też o swoje zdrowie, będzie to jakiś relaks, jest to jakiś, wiesz, pierwszy krok na drodze i to jest super. Natomiast przez to, że on będzie, wiesz, spokojny, w twojej głowie znowu mogą się pojawiać myśli. I chodzi o to, żeby zauważać znowu te myśli, ale nie poddawać się im. I teraz, jeżeli ten spacer 15-minutowy zmienisz w jakiś mocny trening, w jakiś spacer po górach 6 godzin, to tak się zmęczysz, że już później twoje emocje wszystkie opadną. Już nie będziesz miał sił. W twojej głowie zwyczajnie przestaną po wysiłku mocnym fizycznym, twoje myśli przestaną już być takie intensywne. Już nie będziesz miał takich zachcianek, bo się zwyczajnie ci nie będzie chciało. Więc możesz za pomocą ciała wpłynąć na swój umysł. I teraz im intensywniejsze ćwiczenia, tym one będą lepsze, bo ty się po prostu zmęczysz i nie będziesz miał sił. Więc może jakieś siłowe ćwiczenia, siłownia, jakiś trening, jakiś oporowy, coś, żebyś mógł się zmęczyć. Bieganie, ale nie wiesz, nie 5 minut, tylko na przykład wytrenować się, żeby móc pobiegać sobie godzinę, zmęczyć się, pojechać na rower, ale nie znowu na pół godziny, tylko na 3, na 5. Oderwać się od tego wszystkiego. Więc to będzie cię wspierało mocno. Dochodzimy do ostatniego, najprostszego, a zarazem najpotężniejszego ćwiczenia, które może Ci w tym pomóc. Chodzi tu o trening uważności zwany medytacją, ale specjalnie nie mówię tutaj słowa medytacja, bo być może ono Ci się źle kojarzy, albo słyszałeś o tej medytacji i kojarzysz to z jakimiś dziwnymi pozami, oddechami, hindusami i tak dalej. Nie, nie o to chodzi. Dlatego mówię, że to trening uważności, ponieważ masz zwyczajnie usiąść sobie w ciągu dnia, rano, wieczorem, w południe, kiedy masz czas, a wystarczy naprawdę 5 minut dziennie, żeby usiąść i się zrelaksować. A myślę, że nawet jeżeli masz dzisiaj wymówkę, nie mam czasu, 5 minut znajdziesz zawsze. I co robisz podczas tego treningu? Bez żadnych poz, bez niczego. Po prostu siadasz tak, jak ci wygodnie. Siadasz na krześle, na fotelu, kładziesz się na podłodze, na łóżku. Po prostu zrelaksowany. Puszczasz sobie być może jakąś muzykę relaksacyjną, taką, która cię faktycznie odpręży, że sobie położysz i odetchniesz.
I to tyle. To naprawdę o to chodzi, żeby po prostu dać sobie czas. I teraz znowu, jeżeli wejdziesz na jakieś kanały o medytacji, powiedzą ci, że trzeba się koncentrować się trzeba na oddechu. Ale to znowu nie do końca jest prawdą, bo jak ty się będziesz koncentrował, to to znowu jest jakiś wysiłek, bo ty się będziesz starał coś robić. A chodzi o to, żebyś ty właśnie nic nie robił. Więc zamykasz sobie oczy, bierzesz oddech, wydech i sobie po prostu oddychasz, tak jak ci wygodnie. Nie skupiasz się nad tym, po prostu zauważasz tylko ten oddech. Oddycham. Faktycznie, znaczy, że żyję. Super. I o to w tym wszystkim chodzi. Bez żadnych ideologii, bez żadnych, wiesz, poduszek, dziwnych póz. Po prostu masz usiąść i się zrelaksować. I teraz, czym ci to pomoże? Zaczniesz właśnie zauważać, że w twojej głowie pojawiają się te myśli. Pojawiają się niezależnie właśnie od ciebie. I powiesz, kurczę, ty, faktycznie, ja to bym tego nie chciał, a w mojej głowie pojawia się taka myśl abstrakcyjna. Więc tutaj w tym treningu chodzi o to, żebyś właśnie zaczął zauważać, że te wszystkie myśli, odczucia i emocje pojawiają się niezależnie od ciebie. Czy ty tego chcesz, czy nie, w jakim jesteś nastroju, jaką masz osobowość, kimkolwiek jesteś, pojawia się to niezależnie i ma to każdy z nas. I teraz sztuką jest, żeby ten stan relaksacyjny medytacji, tej uważności później stosować każdego dnia, że jak wykonuję jakąś daną rzecz, spotykam się z kimś, coś robię, zauważać, że ta myśl pojawiła się, okej, dobra, to ja nie chcę i nie przypinać się do niej. Nie przypinać się w żaden, pojawiła się, niech sobie będzie, niech sobie pójdzie. Skoro przyszła, to pewnie pójdzie. Więc tak chcę, żebyś po prostu do tego podchodził. Zauważ jeszcze, że skoro ty nie umiesz zapanować, ja, ty, nad emocjami, myślami i drugi człowiek też, bo to nie tylko ja czy ty, tak mamy wszyscy. I ty przejmujesz się tym, co ktoś inny o tobie pomyśli, jak on sam też nie panuje nad tym, co myśli, to wyobraź sobie, jakie to jest bardzo abstrakcyjne, że przejmujemy się o tym, kto coś pomyśli, a on sam nawet nie wie, co myśli. Więc chcę, żebyś tutaj został z tym tematem, bo pamiętaj, że to, że my mamy w życiu jakieś problemy, że coś nam nie idzie, że w naszym życiu pojawiają się dziwne rzeczy, to w większości przypadków to nie otoczenie, nie politycy, nie praca, nie zły szef, nie to wszystko. To my.
To my sami sobie robimy krzywdę, szczekając na siebie, że nie dam rady, że nie mogę, nie dbamy o siebie, nie dbamy o te nasze myśli i emocje, od których wszystko się zaczyna. Okej, to dzięki za dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się tematyka, kanał zasubskrybuj, wbij lajka, podrzuć ten film komuś. Być może ta prosta zmiana, uświadomienie sobie tego poprawi życie innych osób. Także podziel się z tym filmem, jeżeli uważasz, że jest wartościowy, a my widzimy się następnym razem. Dzięki za Twoją uwagę, dzięki, że tutaj byłeś i widzimy się następnym razem. Trzymaj się, cześć!